Jedzie, przyjechał. Jest mój sprzęt, na który czekałem już naprawdę bardzo długo. Super. Gościu otwiera i wyciąga mój sprzęt. A ja idę go podpisać. Let's go. Oh, yes. Thank you so much for that. Cheers.
What's the surname, please?
Uh, Ogiński, O G I N S K I. N S K I. Okay. <laughs> Nice one.
Okay.
Cheers. Thank you so much.
All right, mate.
Have a nice day.
Cheers, thanks.
Nie chce mi wejść, nie chce mi wejść ten sprzęt. Dobra. Za chwilę go odpakujemy. Trzymaj, nagrywaj tą chwilę, no. Teraz trzeba wnieść, popatrz, tutaj jest za dużo tego. Dobra. Cały zestaw butów musi gdzieś, pójść, gdzieś pójść. Czekałem na niego od szóstej rano na ten cały sprzęt. Dobra, teraz otwieramy. Zajebiście, no powiem wam, że to jest niesamowita rzecz. Odpakować takie pudło. Nie chcę nic uszkodzić. Nie chcę pociąć, ani przeciąć niczego też. Come on. Chodź do tatusia, kurde, chodź. A, zaraz cię dostanę. Chodź do mnie. To jest mikrofon, co? Taki długi mikrofon. Co ja z nim będę robił? Czekaj, bo ja nawet nie wiem, co tutaj jest. Za chwilę będziemy odciągać wszystko. Pokaż do środka ładnie. Popatrz, ile tam jest sprzętu. Hello, D sześćdziesiąt. Pięknie. Dobra, tutaj, chodź do pana. To jest oko do niego. Tu są małe mikrofony. Tu jest ten reflektor odbijający światło. Tu jest ten cały taki statyw. Tripod.
Zoom. No to będzie zabawy. Co tu jest, to nie wiem. Zobaczymy później. Poduszki. Możemy się przespać. Dzisiaj śpimy na tym. Przesuń się. Zobaczymy, czy coś jeszcze tam jest, czy tylko same bąble. Same bąble. Dobra. No to to wrzucamy tu. Dobra, to wiem, co to jest, to też wiem. To też wiem. To też, to też. Silver White to też wiem. A co to jest? Co to kurde jest? Lampy Studio L E D Light. Widzisz? Mhm. Z przesłonami. O kurde. Uhu. Dobra. Tu mamy dwie takie L E D lighty. Będziemy wszystko instalować dzisiaj. A tu? Czekaj. Light stand. No to też super. To się przyda od razu, te light stand, nie? Super. Jeszcze tylko mnie ciekawi, co jest w tym pudełeczku. A i później będziemy ładnie ustawiać cały ten sprzęt. Dobrze, teraz to wszystko rozpakuję, a później wam pokażę, co tutaj mamy, nie?